Cześć, mam na imię Michał, jestem menadżerem produktów Sungrow Europe. Dzisiaj pokażę Wam nowe i ulepszone narzędzie projektowe iSolarDesign 3.0. Wdrożyliśmy lokalizację geograficzną, modelowanie 3D, wizualizację łańcuchów fotowoltaicznych oraz wpływ strat na kablach. Wdrożyliśmy integrację z iSolar Cloud, kompletny raport z możliwością udostępniania, który zawiera zestawienie materiałowe, dane dotyczące wydajności oraz pogody. Kliknij w link pod filmem i rozpocznij swój pierwszy projekt. Po zalogowaniu się danymi z iSolar Cloud można po jednym kliknięciu przejść do platformy monitorującej iSolar Cloud i utworzyć instalację z Twojego projektu. Możesz utworzyć nowe konto lub zalogować się używając danych uwierzytelniających z iSolar Cloud. Jednym z ulepszeń jest integracja iSolar Cloud i iSolarDesign. Nic, można go używać za darmo. Modelowanie 3D sprawia, że projektowanie jest bardziej realistyczne i rzeczowe, a to pozwala na łatwiejsze zamknięcie transakcji z niektórymi klientami. W przyszłości chcemy być zgodni z oprogramowaniem dostępnym na rynku oraz dodać moduł finansowy, w którym będzie można zobaczyć zwrot z inwestycji oraz porównać produkcję z konsumpcją.